Dzień dobry, dzień dobrek, z tej strony Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to Dying Light. Gra, która ostatnio uzyskała całkiem ciekawy update i wypadałoby ją zagrać po raz kolejny, wrócić do, tej, do tego tytułu i zobaczyć, co się wydarzyło w tej oto lokacji. Ja jestem Damian, to jest Dying Light, zapraszam do oglądania.
Oczy całego świata są zwrócone na miasto Harran, gdzie dwa miesiące temu wybuchła epidemia nieznanej dotąd choroby.
Ciągle nie jest jasne, co spowodowało ten wybuch. Miejscowe Ministerstwo Obrony wzniosło wokół miasta mur, mający zapobiec rozprzestrzenianiu się zarazy.
Podczas gdy globalny resort epidemiologiczny zapewnia stałe zrzuty zaopatrzenia mające na celu pomoc pozostałym przy życiu mieszkańcom.
Jednak pomimo formalnych wysiłków G R E, aby wspomóc mieszkańców uwięzionych w skażonym Harranie do czasu opracowania skutecznego leku,
Ministerstwo Obrony uważa, że powstrzymanie wirusa może wymagać podjęcia bardziej radykalnych działań.
pytanie brzmi, czy w mieście pozostali jeszcze niezarażeni mieszkańcy, jak utrzymuje G R E? A jeśli tak, czy ministerstwo mimo to przeprowadzi atak bombowy mający na celu całkowite wyeliminowanie wirusa Harran razem z samym miastem?
Niezależnie od tego, czy dzieła zniszczenia dokona wirus, czy ministerstwo, jedno jest pewne: dni Harranu są policzone.
Hmm.
H U D aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Harran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za dziesięć sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja.
Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu! Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Wczyta mi wczorajszy zapis, czy wczyta mi inny zapis? Powiedz mi.
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Dobra, więc my jesteśmy w mieście Harran, który jest oczywiście podczas jednej wielkiej epidemii zombie. I naszym zadaniem jest dowiedzenie się o jakimś pliku. Pliku, który może zagrozić przy, przyszłości świata. Więc wypadałoby zobaczyć. Tu nic nie ma. Nie, chyba, chyba nic... O! O, radio działa, fajnie. To chyba żadnych itemu nie zdobędę w tym pierwszym pomieszczeniu, nie? Jak dobrze pamiętam.
Nie pamiętam. Szczerze nie pamiętam. W sensie, ty jesteś w którym momencie prologu, jak masz misję przebudzenia, czy...
Przebu- jak, jak, się, jak się obudziłem.
A to nie. To chyba tam będzie figurka, ale to później.
A, będę mógł wrócić do tego miejsca.
Znaczy, nie jestem pewien.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Pytaj szefa. Dokładnie.
trzydzieści jeden. To twój numer.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Hmm. Wiecie, jak na razie nie są zbyt mili dla nas, ale no dobra.
trzydzieści jeden zarażonych.
Spotkaj się z szefem pokoju sto dziewięćdziesiąt.
Cicho, walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
No dobra, to jestem troszeczkę dalej. Bo już jestem na trzynastym piętrze.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze. Dorwał nas po kolei, jednego po drugim. A ty to?
Crane, e, trzydzieści jeden.
A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapie. Słuchaj, póki szef nie powie, nie mam cię na liście. Leć więc z nim pogadać, żeby coś zacząć działać. A teraz wybacz, ale...
Okej, czyli musimy wejść na górę. Idziemy sobie spokojnie.
Szukam szefa. Jest w środku?
A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
Okej. Jest i szef.
Hej, szukam... E, ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Dobra. Czyli teraz co musimy zrobić? To musi...
Nie jestem leniem.
Poszukaj zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze. Muszę wejść do windy. Okej.
Trochę stroje, które posiadam.
Ale ci powiem, fajnie wygląda ta, ta gierka, jak jest, dostała delikatny lifting e, wizualny, nie?
A ty gdzie się wybierasz?
Tak, e, ogólnie wizualne jak wizualne, ale
Na trzynaste piętro, zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste?
też dźwięki zostały zmienione.
Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Hmm.
I tak, żebyś wiedział, będę starał się ograniczać, e, uży, ograniczać używania wulgarnych słów.
Spoko.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Albo nigdy na to nie zwróciłem uwagi, albo została dodana jedna rzecz do dźwigu.
Dobra, coś się dzieje. Bum, na strzała padło.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Lenę, czyli lekarkę, rozumiem. Dobra. Teraz będziemy musieli chyba, to jest tutorial, żeby bandaż zrobić, dobra.
Tak, apteczka.
Apteczkę, no.
Nigdy nie pamiętam, pod jakim przyciskiem to było, więc klikam zawsze G. No odpala ci się wtedy ekwipunek.
Ej, a, po, a pod którym był ten, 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 ten sprawdzanie?
Jeszcze raz.
E, tej, te, to, może mogłeś podświetlać sobie przedmioty.
Q.
A, ku, dobra.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Jedzonko zamówione.
Tu się nie dostanę.
Za robotę.
O, teraz mogę części metalowe dobrać. Super. Wow, jest.
Tak, tam będzie elektronika, nie?
Co?
Gdzieś tam powinna też być elektronika jedna szybka.
Tak, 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 było, było. Przedostać się właśnie do innych pomieszczeń, popatrzeć, co to tam jest i... I zobaczymy, czy...
Bo tam dużo rzeczy nie ma ogólnie na początku.
No, tu gwoździe jakieś.
Gwoździe, części zamienne, elektronika, takie pierdoły. No w sensie elektronika spoko, bo...
O, lodówka. O, mamy... Mamy alkohol w lodówce, czemu nie? Znaczy to przy tego, znajdź jeszcze gazę znaleźć, to będzie drugie pomieszczenie.
Ja ostatnie pomieszczenie. Całkowicie na końcu.
Mhm.
Jest gaza.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Spróbujmy szczęście. O, lodówka. O, puszka.
No, pierwsza przemiana.
O, jest elektronika, znalazłem. Taśma klejąca jeszcze jakaś. Super. Zrób apteczkę.
To musisz zrobić apteczkę pod i będziesz miał ekwipunek i tam sobie przejść na plan.
Mhm.
Najszybszy sposób. Bo nie pamiętam, jak było, było dojście. Wiem, że jest bezpośredni przycisk na plany, ale nie pamiętam, jak to było.
Dobra, teraz tak. Y, trzymam Enter, żeby wykonać. Trzymam alkohol i to i mamy jedną apteczkę, dobra. I teraz tak, muszę użyć apteczki, by powstrzymać krwawienie u Markusa.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
Cicha woda.
Kontynuuj, ja już idę w slumsy.
Hej, trzydzieści jeden.
Mhm.
Nieźle jak na nowego.
A, bo ty kastenki skipujesz.
Co było, minęło.
Że tego na razie nie nagrywam, to wiesz.
Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie.
No.
Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Pogadać o roli, no dobra. To wchodzimy do windy.
Ja tu robię tak naprawdę speedrun, nie? <laughs> Tego prologu.
No, w sumie. A ja próbuję sobie przypominać co tego, co to ten, bo już widzowie powiem, już grałem to nie raz, ale człowiek zapomina.
Czekaj, które to jest nasze podejście do Dying Lighta?
Szóste?
Siódme? O kurwa, aż mi telefon spadł z burowania.
Chyba.
Sorry za przekleństwo, ale to nie było z mojej winy. Telefon nauczył się latać. Ja bo skupiłem się na gierce i machnąłem ręką i telefon mi spadł.
No i będzie kolejna kasenka.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No. Dobra. To lecimy teraz do pomieszczenia, do pokoju sto dziewięćdziesiąt cztery, który jest tutaj. Dokładnie. I...
Powiem ci, na wysokim poziomie trudności te zombiaki są wyjątkowo twarde.
Hmm. O proszę, mamy skrytkę. To jest twoja skrytka. Możesz tu zmieniać stroje, a także przechowywać dowolne przedmioty. Gdy zyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Okej. Zmiana stroju.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Gdzie tego? Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Jak odblokujesz pierwszą strefę dodatkową, jak będziesz leciał od Spike'a z tą misją z tymi pułapkami.
A no, no.
To odblokujesz pierwszą strefę i będziesz miał na stole położony plan paralizator.
A, spoko. Dobra, spotkaj się z Rahimem.
Dużo osób go pomija.
No, no, no. To dużo pomija, nie?
Tak, dużo osób właśnie go pomija, on nie zauważa go po prostu.
Mhm. Dobra, spotkaj się z Rahimem na dachu. Zobaczmy.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
Ło! Leciały elementy.
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Podstawy parkouru. Naci- naciśnij i przytrzymaj spację, aby skoczyć i złapać się krawędzi, na którą patrzysz. Pamiętaj, żeby spojrzeć myszką na, kraw na krawędź, która, której chce się złapać. Możesz wykonać tę akcję stojąc, idąc lub biegając. Okej. Czyli mamy tutorial do movementu.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
No to idziemy. Lecimy, lecimy. Oj, w realnym, w realnym życiu nie chciałbym tak wysoko chodzić. No i jest Rahim.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
A! A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Dobra, no to co, skaczemy.
Możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Dobra.
Za wysoko.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Czyli mamy drobną lekcję parkouru. Taka mini szkółka momentowa, czemu nie?
Piłkę movementową dopiero będziesz miał w terenie teraz.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
A teraz będziesz szedł do doktora Zero.
Nieźle. Jak na nuba.
On ci da.
Nieźle, jak na nuba. Co?
<laughs> To ta, to mnie rozwala ten tekst. <laughs> Fuck. Skoczyłem i spadłem.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Toż kuźwa. Trzy razy ten sam błąd.
A, ten momentowy też jesteś?
No.
Dobrze.
Także musisz tutaj wejść, wspiąć się na słup i ze słupa przeskoczyć na drugi słup.
Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig.
Mhm.
No i za każdym razem popełniam ten sam błąd, że jak na nim wyląduję, to trzymam jeszcze W, przez co spadam z niego.
Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Oj.
Dobra, udało się.
No, musimy troszeczkę się zbliżyć i... Hyc! Dobra, wskoczyłem. I teraz przeskakujemy.
Okej, wystarczy.
Okej.
Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Hm, nigdy czegoś takiego nie widziałem, nieźle. No i mamy wrócić do wieży.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Pierwszy atak. No to złazimy stamtąd i wracamy, kurczę.
Ten pierwszy atak, a ja spotkałem pierwszego dużego.
Oho. A no widzisz.
Dla niego jest łatwy patent. Go wystarczy wywinąć i wtedy wchodzisz dziurą.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Nie mam schematu na wytrychy.
No dobra, zjeźdź windą na parter i lecimy teraz do doktora Zira. Czyli wychodzimy z wieży.
Misjami Spajka, czyli nastawienie pułapek.
Mhm. Ja nie wiem, czy nie włączę limitu klatek, bo mi tem- ta temperatura mi nie podoba się, bo mi strasznie buczy ten komputer, nie?
sto sześćdziesiąt. Mi ogólnie tak jak patrzę, nie, to mam G P U na temperaturze pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt, a C P U sześćdziesiąt sześćdziesiąt dwa stopnie.
Ja patrzę na temperaturę. Ty! dziewięćdziesiąt dziewięć stopni maksymalnie miałem. O kurwa.
Co ty dupisz?
No. Chujowe chłodzenie.
No to nie. No to musisz kuźwa coś zmienić, bo kuźwa spalisz go.
Nie no, spalić nie spalę. Be- bezpieczna temperatura sto stopni, więc... To, to pamiętaj, że to jest dwunasta generacja Intela, nie?
Tak zwane przeze mnie czajniki, grzejniki.